No. No. I ten, i mówię, no zrobił mi graficzkę, kurde, do, do kanału. To musisz wejść chyba na YouTube najpierw. Przez ten. Czekaj. Bo może dopiero się, bo ona się dopiero wystartuje jeszcze, wiesz, bo to jest tak jakieś... Jak ja wystartuję, ona dopiero na YouTube się pokazuje jakiś moment później, to wiesz, dlatego widocznie jeszcze nie poszedł obraz. No. Ja mam światłowodzik. O, już jesteś, już widzę, że ktoś ogląda właśnie. No. Nie, no ja mam W P C i... I powiem ci, że... A. Nie, bo to jest właśnie takie wyzwanie teraz, że muszę, muszę tych dwadzieścia cztery punkty, dwadzieścia cztery tysiące punktów zdobyć, żeby zdobyć trzy gwiazdki zdobyć. Ja muszę, potrzebuję ileś tam gwiazdek, żeby mieć trofeum, nie? Tutaj jest kurwa do, trudno. Tak. Ale zajebista była zabaweczka, nie? Yy, tak, bo ja mam teraz te chujowe słuchawki, wiesz? Też. Możesz mnie słyszeć też z tych chujowych słuchawek z telewizora, nie? Yy, aha, bo ty mnie słuchasz na imprezie i na YouTubie, no tak. To sobie ten... Se... Dźwięk z YouTube'a sobie wyłącz, albo... Nie, no ja mam goldy teraz. Ale mnie nie stać na te lepsze, ale wystarczająco dobre. Bo... <laughs> No właśnie. To już jest taki, wiesz, pułap trochę... <laughs> Ja mam jeszcze trochę na sobie, wiesz, opłat, to kurwa teraz to... No. Jest... Nie, ja nie umiem odkładać, nie umiem zbierać, ja tutaj... Trzeba żyć chwilą, kurde. No, oj. Nie wiem, to... Ja musiałbym mieć taki safe, ja musiałbym mieć taki safe'ik, żeby odkładać, od, wiesz, że tam wiesz, do jakiejś sumy. <laughs> Nie, ja nie umiem odkładać. Ja bym to zaraz wyciągnął. Ja już kiedyś próbowałem to odkładać na konto. I wiesz. No, i tu teraz, o, jest stówka, to wezmę stówkę wyciągnął i to. <laughs> Nie, ja nie umiem oszczędzać, po prostu. Trzeba, idę na żywioł. Jak kup, mam kupić, to wolę kupić te od razu, bo tak jakbym miał zbierać, to bym sobie w życiu nie uzbierał na nic. Ja już wolę, ja wolę nie jeść przez miesiąc, a mieć, a potem wiesz. <laughs> To ciężkie są. Czemu? Bardzo fajna gierka jest, mówię ci naprawdę, ja tutaj wcale nie nudzę, tylko ja muszę mieć, wiesz, perfekt, kurde, ja nie lubię, jak już dostanę, to już restart, restart, kurwa. No. To dwadzieścia cztery tysiące, ale tu się mnożnik za każde zabicie bez, bez dostania, to masz mnożnik się robi większy, nie? To więc można zajebisty, nawet pięćdziesiąt razy można sobie zrobić. Tylko teraz muszę uważać, żeby nie dostać. No, no już dostałem, dostałem, nie dostałem. To, wiesz, tu się, kurwa, mała łapka jeszcze, wiesz, mały, mały sektor, kurwa, to jest ciężko im, wiesz, uciekać. Nie? <laughs> Nie, ja się wkurwiam tylko w rambole, wiesz? Jak mi nie wyjdzie. A tutaj, wiesz, tutaj wiem, że tutaj jest poziom trudny, to tam, wiesz, dam sobie tylko restart. No niestety, no. Czy nie, nie, właśnie o to chodzi, o to chodzi w tej gierce właśnie, że tak masz, właśnie to jest bardziej taktyczna giera. I ona, no to, to by było trochę Call of Duty takie ten, no tu giniesz i już się już nie podnosisz, tak jak w Counterze. Niestety drużyna sobie musi radzić, no jak zjebiesz, to trudno. Dlatego ona jest właśnie naciśnięta, bardziej nacisk w tej gierce jest na taktykę. Że tam wiesz, musisz mieć zgraną drużynę i jakieś tam taktyki znać, nie? Gdzie, gdzie tam się barykadujecie, kto skraca, kto jakiś tam, wiesz, zabezpiecza górę, nie? A przeciwnik musi cię, przeci-, wiesz, przechytrzyć i się do twojego na przykład budynku dostać, nie? I, i wyeliminować was. No. No. No ja sobie jeszcze muszę tych... No ja sobie jeszcze muszę odblokować tych z dodatków, nie? Bo ja już mam resztę tych podstawowych. Ale tych resztę sobie muszę odblokować. To już trzeba te punkty yy, chwały zbierać się. Tak, one są darmowe przecież. Mapy są darmowe i... Mapy są darmowe, tam tylko operatorów możesz kupić, a... Albo do nich jakiś tam osprzęt, nie? No któryś raz, no. Nie, to akurat, nie, nie wiem, dziesiąty raz robię. I fajnie walki wyglądają, mogę teraz pójść na jakieś wyzwanie z walkami, czekaj. No dobra, czekaj, sobie pójdę teraz, to nie będę tego robił, bo to tak nudne będzie do patrzenia. Ale pokażę ci jakieś wyzwanie ten, z walką. I to jest w Batmanie jest fajnie walka zrobiona. Jeszcze raz, sto dwadzieścia.
Yy, wiesz, że nie wiem. <laughs> Ale chyba ten koło dziesięciu, dwudziestu. No, nie wiem, no tak mi zawsze pokazuje na teście, no. Czekaj. Zaraz to zrobię, zaraz nas pewnie rozłączy. A co zobaczę teraz.